Up about to get my forty-four up off the dresser. Now I'm about to get my forty-four up off the dresser. About to get my forty-four up off the dresser. Now I'm about to get my forty-four up off the dresser.
Dobra. Skatepark Kostrzyn. Trzeba samemu jest, trzeba się jakoś rozgrzać. Kur... Dobra, dzień numer dwa. Bierzemy kask. I dzisiaj trochę wyjaśnień będzie. Dlaczego na przykład nie nagrywam. I no. Ogólne takie wyjaśnienia, ale pierw załóżmy kask. No więc tak, dlaczego nie chciałbym się nagrywać? Zwykłe lenistwo. Próbowałem kilka razy coś nagrać, ale ciągle jakoś takie, nie wiem, miałem niepełne, albo niepełne klipy, albo chujowo mi wychodziły. Eee, I co? No po prostu mi się nie chciało też. Co z rowerem? Rower w sensie żyje, jest cały. Nie mam zalanego hamulca. No jest po prostu w stanie takim już po prostu nieprzyjazn-, nieprzyjemnym do jazdy nawet. Po prostu jest jakby... Ani się nieprzyjemnie jeździ, to wszystko jest drogie, nie mam kasy. Po prostu nie wiem, nie mam totalnie jakoś ochoty jeździć rowerem teraz. Skupiam się teraz bardziej na hulajnodze i będzie content hulajnogowy. Dobra, to chyba najważniejsze rzeczy jakie tego, jakie miałem omówić. I co? Jeździmy. A tam gadasz.
I znowu
Mamy z pierwszej. Ty, Leon, powiedz, ile ty masz lat?
Za niedługo jedenaście w kwietniu.
No.
A potem
Najebałem się w chuj, no bo chłopcy lubią pić. Karty lubią dym, ona chciałaby tu wbić. Może to już zgon, a może po prostu śpi. Oglądałeś blog, więc się nie dziw, że jest syf.
Najebałem się w chuj, bo to zielona noc. Cyk, cyk, pyk, Niunia ładuj się pod koc.
Yo!
Ona sypie się jak śnieg. A ja chciałem tylko słońce.